Pewnie wielu z Was wie, co to jest Boże Ziele, Boże Zioło. Mamy niejednego Wiedźmina i Wiedźmę tutaj w Polsce, ale tutaj w Warszawie mamy targi Weed Festival. Targi, na których możemy znaleźć dużo ziół z CBD i nie tylko. Zobaczcie sami, jakie są produkty i co właśnie ludzie przedstawiają, sprzedają i czym się zajmują. Ponieważ boskie zioło łączy ludzi i obyczaje. Wypaleni Artysci, Kamil Lemieszewski, zapraszam, chodźcie za mną.
Wypaleni Artysci to miejsce zielone, to miejsce kreatywne i to ludzie, którzy walczą o życie bezstresowe, życie bez stresu, życie pełne relaksu.
Czyli dokładnie tacy jak my.
Czyli dokładnie tacy jak my, ambasadorzy chilloutu. Wychodząc naprzeciw ich potrzebom, założyliśmy sklep internetowy wypaleniartyści.pl, w którym oferujemy olejki CBD, susz CBD do codziennej suplementacji, do suplementacji doustnej, Full Spectrum i Altajo, dwóch producentów z Polski, jak również bardzo wygodne bluzy, tak zwana zielona kolekcja. Idziemy w jakość, a nie ilość.
Atmosfera fajna, dużo wystawców.
Czyli kultura CBD się rozwija w Polsce.
Dokładnie, oby. Renesans konopi.
To jest jeden z najlepszych produktów medycyny naturalnej, tak? Czyli przede wszystkim pomagają na problemy z zasypianiem, to jest najczęstsze zastosowanie. Uspokajające przeciwko nerwicy. Później mamy depresja. Pomagają przy spadku motywacji, czyli działają motywująco, działają pobudzająco.
Czyli, moi drodzy, możemy sobie poniuchać. O, cudowny, aromatyczny zapach.
To jest boska roślina, więc z szacunkiem dla niej, z miłością jak najbardziej. Dzielmy się nią.
Mamy w dystrybucji przede wszystkim słodycze z ziarnem, z mąką konopną. Mamy olejki CBD, szeroką gamę kosmetyków.
Sprzedajemy sobie herbatki, oleje i olejki CBD.
Nie tylko do palenia, ale także mamy do picia i każdy dzień możemy rozpocząć i zakończyć właśnie z takimi miłymi ziółkami, które ukoją nasze nerwy, a także i zdrowie. Mogę sobie przejść przez miasto, przyłożyć kartę i kupić od razu paczkę.
Gotowy produkt.
Gotowy produkt.
Myślę, że targi są dosyć ciekawą hybrydą targów i festiwalu, stąd przy okazji są dość kameralne jednak w porównaniu do wielu innych imprez targowych.
Kilka słów na temat konopi poprosimy.
Czekaj, daj głos.
Dokładnie tak lubi właśnie konopie i tak o niej rozmawia. Aaron, jesteś cudowny.
I zobaczcie, tyle mamy tutaj konopi płytki.
Włókna jazzu tej.
Tak, tak.
Że dobrem należy się dzielić i my też wam chcemy dać coś dobrego. To dla was.
O, dziękujemy cudownie. Jak wiecie, dzielimy się dobrem i z dobrym odchodzimy. Z dobrym słowem i z dobrym ziołem. <laughs> Dzięki wielkie. Dzięki bardzo. <laughs> No i gdzie teraz to schowamy? <laughs>
Tak, na szczęście konopie przebijają się w polskiej świadomości coraz bardziej. Dzięki lokalizacji, dzięki temu, że jesteśmy w stolicy, naprawdę nie narzekamy na brak zainteresowanych ludzi. Jest tutaj pełne spektrum, począwszy od ludzi młodych, na naprawdę dojrzałych ludziach kończąc.
CBD działa w kremach nie tylko jako relaksujące ziółko, ale także jako przeciwbólowe kremy, które relaksują mięśnie przy bólu czy przy reumatoidalnym zapaleniu stawów, ale także wśród sportowców, którzy ciężko ćwiczą albo tak naprawdę tyrają na tej siłce albo na treningach i mają zmęczone mięśnie i wtedy mogą wetrzeć sobie krem z CBD. Jestem zrelaksowany. Zatem chodźmy teraz dalej zobaczyć, co gdzie pachnie i jak tutaj działa z CBD.
Haszysz CBD w kilku odmianach, czyli żywica razem z pyłkiem, który powstaje na kwiatach.
Czyli żywica.
Wygląda to tak, jest to tutaj kuleczka jednogramowa. W tym konkretnym przypadku jest to haszysz Afgani.
Aby było smaczniej i weselej, mamy, słuchajcie, bletki smakowe, mamy o smaku truskawki, czekolady, ale to wszystko dzięki temu, że jesteśmy na Weed Festie tutaj w Warszawie. Powiedz mi, drogi kolego, jak festiwal przebiega?
Bardzo, bardzo duże zainteresowanie ludzi, sporo osób przychodzi. Także my jesteśmy zadowoleni. Jest nasz pierwszy festiwal ogólnie jako wystawcy, bo jesteśmy dosyć nową firmą. Także jest naprawdę bardzo, bardzo udany festiwal.
Jak to mawiają, żeby życie miało smaczek, raz kanabis, raz lizaczek. Słuchajcie, nawet takie słodkości mamy i smakowitości tutaj na targach Weed Fest w Warszawie. Dwie panie uśmiechnięte. Pytanie, czy są uśmiechnięte od kanabi z CBD, czy uśmiechnięte od życia i tego, jakimi produktami serwują?
Zdecydowanie jedno i drugie. Życie i kanabis. Mamy naturalne maści z CBD. Nasz standardowy produkt to jest oliwka, zmysłowy masaż intymny, która zwiększa doznania podczas seksu.
Słuchajcie, ja to dzisiaj sprawdzę i przetestuję.
Moi drodzy, targi CBD Weed Fest w Warszawie. Dzieje się tutaj bardzo dużo, jak widzicie, mamy ponad 50 wystawców, różne asortymenty, różne produkty. Chodźcie ze mną, zobaczmy, wyniuchamy, co jeszcze tutaj mamy ciekawego. My jesteśmy wypalonych artystów, ponieważ wypalamy się, ale się nie dopalamy.
Wypaleni artyści, miło was poznać. Ja też jestem wypalony, ja jestem też trochę wypalonym artystą, jestem metrowy, ja miałem kiedyś taki zespół, który się wypalił, ale on chyba jeszcze wróci.
Słuchajcie, to są ciekawostki. Jak Feniks z popiołu, wypaleni artyści się nigdy nie wypalają do końca i zawsze wracają. Au, au! Moi drodzy, dowiedziałem się, że także zwierzęta z CBD sobie dobrze radzą, jak to pieski nasze miejskie i te domowe też jedzą ciasteczka, także i kotki mogą zażywać olejki z CBD. I mamy takie ciasteczka, które mogą jeść pieski nasze. Przepyszne ciasteczka z CBD. Takie ciekawostki możemy znaleźć tutaj na Weed Festival w Warszawie.
Jesteśmy laboratorium, które bada kanabinoidy, metale ciężkie, terpeny, czyli i jakościowo, i pod względem zawartości kanabinoidów, jak również zanieczyszczenia, czyli właśnie metale ciężkie, pozostałości rozpuszczalników. Możemy sprawdzić dla Państwa wszystko. Jesteśmy bardzo otwarci na też potrzeby rynkowe.
A proszę powiedzieć, czy kujawska konopia jest lepsza i czystsza od tej indyjskiej?
<laughs>
Dużo ludzi, dużo fajnych osób, z którymi można nawiązać współpracę, dużo konopi, także super, polecamy.
Wchodzimy także w kolaboracje artystyczne, nazwa zobowiązuje. Na pierwszą kolaborację wybraliśmy biżuterię nimbala.pl. Artystka zrobiła dla nas taki oto naszyjnik. Jest to prawdziwa topa, prawdziwa konopia zanurzona w miedzi.
Jesteśmy na targach Weed Festival w Warszawie i powiem wam, że spotkałem wielu ciekawych przedstawicieli różnych marek z CBD, ale udało mi się właśnie spotkać organizatora tego przedsięwzięcia. Powiedz, czemu, dlaczego i jak?
Wiesz co, żeby zwiększać świadomość w społeczeństwie. Planujemy kolejny festiwal, jeszcze nie wiemy, czy to będzie za pół roku, czy za rok, ale na pewno druga edycja się odbędzie. Z całą pewnością.
Dzisiaj już kończymy nasz festiwal w Warszawie. Powiedz, jak w ogóle przebiegł festiwal, bo trwał 2 dni i widziałem, że dużo ludzi przyszło i była też fajna impreza.
Tak, bardzo dużo ludzi przyszło. Mieliśmy middle party w sobotę na niedzielę. Dzisiaj również nas sporo osób odwiedziło, wszyscy wystawcy są zadowoleni pozytywnie i też się pytają, kiedy druga edycja, więc no, siłą rzeczy musi być druga edycja.
Piąteczka. Weed Fest 2020. Moi drodzy, Kamil Lemieszewski, Wypaleni Artyści to właśnie my, ale także i wy. Zatem zapraszamy już za niedługo na kolejną edycję Weed Festu. Tutaj wraz z wypalonymi artystami możecie sami zapalić i się trochę dopalić, aby się nie wypalić.